A w dzisiejszym odcinku wykorzystam wasz pomysł, a dokładnie Jakubos 2137. Nie masz psychy zrobić Januszowskiej Polski, gdzie każdy Janusz na wakacje nie będzie musiał jechać za granicę. I muszę zrobić Rzeczpospolitą obojga narodów, podbić Chorwację, Czarnogórę, Włochy, Islandię, Maltę, Egipt, Szwecję, Francję, Portugalię, Hiszpanię, Kanadę, Brazylię, Meksyk, Stany Zjednoczone. Totalnie w tej kolejności możesz w trakcie podbijać inne kraje. No dobra. To jest ciekawe. Tylko tak, żeby stworzyć obojga narodów, to chyba musimy najpierw zrobić Królestwo Polskie, czyli tutaj zabawić się z Ukrainą. Dobrze, że Polacy na wakacje nie jeżdżą do Rosji, bo nie chciałbym się podbijać Rosji. Ale też nie było, moi drodzy, o żadnych anektowaniach czy o ultimatum, więc jak najbardziej też będę wykorzystywał tę mechanikę. Tak będzie to wyglądać na początek. Na razie sobie armię rozwiążemy. I trzeba poprawić sobie relacje z krajami, z którymi nie będę się bił, czyli z Niemcami, z Francją oraz z Wielką Brytanią. No i z Rosją, Rosja to podstawa. Poskipujemy trochę tur, żeby mieć tak 200 tysięcy na koncie, o dokładnie. Trzeba porekrutować tu dużo armii, żeby szybko zjeść tą Ukrainę. Więc okej, let's go, lecimy w Ukrainę. Dawać szybko na Lwów. Jakieś pierwsze jednostki, okej, ale zjadamy. Cyk, cyk. Oni to zaraz tutaj zaczną pewnie rekrutować jakieś jednostki, dlatego trzeba szybko tereny zajmować, żeby nie mieli na to pieniędzy. O, tutaj już 4,5 tysiąca stało, to nie fajnie. Dobra, 3,5 tysiąca, 3800. Już tu zaraz wbijamy na Kijów. Dobra, stolica pusta, tu wchodzimy, tu wchodzimy, dobrze. Tutaj również. Tu można coś takiego zagrać, dobra, tu się obronimy, tutaj zajmujemy. O, tutaj 5000 stało, to całkiem sporo. Cyk, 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 dobra, mamy wszystko. Lecimy z nimi na wasala, bo nie przejmiemy sobie od razu całego jakby kraju. Zniewagi, ultimatum i nara. Ukraina wchłonięta, my od razu skakujemy na 6. pozycję na świecie. I moi drodzy, jeżeli odcineczki z Age of History 2 wam się podobają, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza i subskrypcji. A tutaj macie wspierających. Teraz potężna asymilacja terenu. Możemy stworzyć Królestwo Polskie. Mamy to. I teraz Rzeczpospolita Obojga Narodów. O nie! Ja nie chcę się bić z Rosją. No ale trudno się mówi. A może na ultimatum weźmiemy tę prowincję? Zobaczymy. Ej, w ogóle zjedliśmy Ukrainę, już jesteśmy na drugim miejscu. To jest niesamowite. Chiny wyprzedziliśmy. Ale tak ledwo co. No i gonimy Stany Zjednoczone. Co się w ogóle dzieje z Rosją? Rosja na czwartym miejscu. Okej, Chiny. A Chiny w ogóle tutaj w Indie trochę wleciały. Dobra, ale mniejsza o to. Postaramy się teraz wlecieć w Białoruś, którą tutaj też potrzebujemy. Szybki wjazd, myślę, że tyle armii wystarczy. O, tu się odbiłem, kurde. Dobra, wchodzimy tutaj na Mińsk, czyli stolicę ziemniaczanego królestwa. Dobra, armia rozwalona. I tu przejmujemy tereny, cyk, myk, pyk. Dobrze, mamy to. Dawaj wszystko. Tą armię nie rozwiązuję, bo sobie ją zostawię na Litwę. Jak tylko zasymiluję tutaj Białoruś. Węgry mnie zaatakowały. I jeszcze coś, co to jest? Pakistan, Angola. No wiecie co? To jak to, ale Węgry. Ale musimy wziąć pożyczkę na wojsko. No kurde, troszkę tutaj coś atakują. Wezmę jeszcze dwie pożyczki, nie będę się tu z nimi cackał. O i w sumie dzięki Węgrom będę miał połączenie do Chorwacji. A ja myślałem, że będę musiał jakoś pływać naokoło. Dawaj wszystko. Dobra, szybki wjazd w Litwę. Litwo, ojczyzno moja.
Pamiętam, jak się tego uczyłem w szkole. To były czasy. Człowiek ZUS-u nie płacił. Dobra, ale Litwa nasza. Co tu jeszcze nam brakuje do obu narodów? Estonia, Łotwa i Rosja. Okej, Łotwa, let's go. To będzie czysta formalność. To jakieś 1500 malutko. Pyk, pyk. I ostatnia stolica i nara. Teraz możemy na Estonię tak samo wlecieć. Estonia też zjedzona. I kurde, tutaj z Rosją potrzebujemy w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć prowincji. Chociaż dobra, mamy sporą armię. Teraz wystawiłem sobie tutaj na granicy z Rosją. I gdybyśmy wzięli ultimatum na przykład. Coś takiego to było? Chyba? Zobaczmy. Bo jak nie, to 100 tysięcy. Nie zgodzili się. Szkoda. No dobra, to musimy iść na wojnę z Rosją niestety. Ale jak mus to mus. Dobra, tutaj Kaliningrad zajęty. W sumie to nie musimy tak dużo podbijać tej Rosji. Wejdziemy gdzieś tam do Moskwy i tyle w temacie. Tutaj ładnie się porozlewam. O, tutaj 4000, okej. O kurde, tutaj się tam odbiłem. Dobra, 18%. To chyba były gdzieś takie tereny, gdzieś tu? Czekajcie, aż sprawdzę. Tak, tutaj, to jest najważniejsze. O, zgodzili się. Okej, dobra, czyli Rosja się zgodziła na pokój. Dobra, i mamy stwórz Rzeczpospolitą obojga narodów. Mamy to, moi drodzy, ale kolor ohydny. O, piękny teraz czerwono, tak, elegancko. Oj, Czechy nam od razu wypowiedziały wojnę. Kurde, niedobrze. 6 koła od razu na startu mi wjeżdżają. Dobra, przechodzimy już tutaj sobie do Pragi. Już chyba się wypalili co nieco. A co to w ogóle jest tutaj? Jakaś dziwna prowincja powstała, jakieś pewnie bunty. Dobra, Czechy nasze. Dobra, to teraz możemy zacząć, moi drodzy, już podbijać to, co mamy podbijać, czyli taką Chorwację. Żeby Polacy mieli gdzie jechać na wakacje. Tutaj coś nie wyszło, może zrobię tak i tak. O, dobra, tutaj idźcie. Na szczęście małe jednostki. Pyk i pyk. Szybki temat będzie z tą Chorwacją. Mamy to. O, Serbia mnie zaatakowała, to ciekawe. No ale jak chcą, to co ja poradzę. Tutaj jeszcze wlecimy w tą Czarnogórę, bo też musimy ją zaliczyć. Raczej tutaj wojska nie mają, elegancko. W Serbię też wchodzimy, więc w sumie dwa kraje naraz. Taki dwupak. I jeszcze widzę, że Słowenia nas zaatakowała. To raczej nie był ich pomysł życia. Kolejny kraj do nas. Teraz w sumie powinniśmy Włochy podbić. Islandię, Maltę. A będziemy musieli podbić Francję, Portugalię i Hiszpanię. Okej. Dobra, 120 tysięcy na Włochy powinno styknąć. Oni jeszcze prowadzą wojnę z Hiszpanią. Więc jak wchodzimy od północy Włoch, gdzieś tu chyba jednostki dopiero będą cofać. Coś mi się tak wydaje. O, tu jakieś pierwsze 500 zaatakowało. Tutaj sobie wylądujemy. Na Korsykę albo na Sardynię. Nigdy nie ogarniam, które jest które. Tutaj po połowie wysłać. Tu już wchodzimy na Rzym. Coś tu Hiszpania się kręci, będzie chciała nam zabrać tereny, ale jakbyśmy już mogli wziąć na wasala, to idealnie, możemy wziąć na wasala? Możemy, 88 punktów. No to prosty temat. No i proszę, Włochy nasze. W sumie jak mamy dużo tego wojska, to od razu byśmy mogli tą Hiszpanię wziąć. Tylko najpierw asymilacja oczywiście. Chyba podatki już można wyłączyć w kraju, dokładnie. Żeby szczęście nam rosło, żeby w razie czego nie chcieli się buntować. Oj, mamy wojnę z Hiszpanią i z Egiptem. No to akurat dwa państwa, które musimy podbić. No dobra, to wylećcie od razu na tą Hiszpanię. Tu jeszcze w Hiszpanii rozlewamy. A coś tu widziałem już Egipt. A Egipt? Nie, to jest Egipt? Nie, Syria. Okej, to Syria wpływa. Musimy zająć Hiszpanię, bo Polacy też tu lubią na wakacje. No już nawet do Madrytu wchodzimy, to już tak mega dużo, ale coś tam mają armię, coś tam umią wystawić. 50%, czy to wystarczy na wasala? Tak, nice. Szybko to idzie.
To w sumie dawać do portu w Barcelonie i lecimy na Egipt. Co to jest? Słowacja mi wypowiedziała wojnę, no nie wierzę. Potężna Słowacja. Jeszcze z Finlandią mamy wojnę, to Finlandia weź od razu sobie idź. Bo ciebie nie mam zamiaru podbijać. Dobra, Słowacja rozjechana. Albania jeszcze mi wypowiedziała wojnę. Co te kraje tak atakują? Takie mega agresywne. Wy tu dawajcie, robimy desant na Aleksandrię. No elegancko, udało się. Dobra, tutaj też w tym Egipcie się już rozlewamy. Coś tu jakieś desanty oczywiście idą. Tutaj w Albanii też powoli już zajmujemy. Znaczy Arabia Saudyjska tutaj mi wypowiedziała wojnę, ale wam podziękujemy, odwalcie się. A z Egiptem jak wygląda sytuacja? Wasal? Wasal. Niestety Arabia Saudyjska tutaj nie chce za bardzo się dogadać. A mi się nie chce trochę za bardzo z nimi prowadzić wojny, ale dobra. Ustawimy gdzieś tutaj te jednostki, że jak będą chciały się zdesantować, to jakieś Arabowie, jednostki, to coś się obroni. Ja teraz chciałbym naprawdę poświęcić czas na asymilację, ponieważ nie jestem kolorowo. Tutaj kraj mi trochę płonie. Arabia, proszę odejść ode mnie. O, poddali się, dobrze. O, Malta nam wypowiedziała wojnę, to w sumie dobrze. O, Maltę musimy podbić, więc te 14 tysięcy tutaj podpłynie. Jeszcze dwa inne kraje i Pakistan. <laughs> Mamy wojnę z Pakistanem, jaki to ma sens? Odwal się Pakistan. Na razie nie chcą. O, tu widzę jakiś desant, 275 jednostek. Dobra, zajęliśmy Maltę. Nawet nie zdążą się zdesantować, ponieważ już kończymy wojnę. Libia, nara. Po co wy chcecie ze mną walczyć? To ja nie wiem. O, wszyscy się postanowili, że to nie jest dobry pomysł ta Polska. Rzeczpospolita obojga narodów. Teraz w sumie tak. Szwecja, Francja, Portugalia. I to byłoby na tyle z Europy. Gdyby Francja nie jest taka słaba, bo wchłonęła dużo Niemiec. No i Australia mi wypowiedziała wojnę. I Urugwaj, Urugwaj, ja nie wiem po co. To mnie zawsze zadziwia w tej grze po prostu, te wojny. Austria zaraz zniknie, to znaczy Australia. No i tyle byłoby z potężnej Australii. No i jeszcze Rosja mnie zaatakowała. No nie, Rosja, dlaczego? Odwal się ode mnie. Co ty na to, że pokój, pokój Rosja, Rosja, opanuj się. Jaka wojna? O, nie zgodzili się na pokój, nice. Francja, ty nie chcesz zostać moim wasalem, bo jak tak myślę, że mam cię klikać całą, to po co? A mam 200 tysięcy wojska, <laughs> zgodzili się, nie wierzę. No, to fajny wasal, to nie? Nie chcę ciebie pieniędzy, poczekamy te 28 tur. Co tu się dzieje? Szwecja atakuje Wielką Brytanię. Dawaj aneksję. Cyk, elegancko. Rzeczpospolita Europy normalnie. No to teraz klikanie asymilacja przez pół godziny. A my tu mamy jeszcze jakieś kraje. Właśnie, tych moglibyśmy zjeść. Dawaj prowincję. Monako, dawaj prowincję. Andora, dawaj prowincję. Witamy Portugalię. Z tej strony Rzeczpospolita. Januszowa. Ciekawe, ile tur ich zjemy, co nie? O, ty! Co? Odbijają się jak piłeczka od ping-ponga. Co ta Portugalia taka mocna? Dobra, tu. Dobra, zjedzeni, nice. Oczywiście są jakieś wysepki, to weźmiemy ich sobie na wasala. I teraz całą tą armię byśmy wzięli do Gdyni i zrobili mega desant na Szwecję. Potop Polski na Szwecję. Maroko mi wypowiedziało wojnę. Jeszcze Grecja. Grecja to weź się odwal od razu. Ty właśnie, na tej liście nie mam Grecji, a przecież Polacy też jeżdżą do Grecji. I cyk, odbite. I Monako, odwal się. Odwaliło się, ale coś innego przyszło. Sudan, Sudan, odwal się. Gituwa.
Fajnie mieć dużo armii wystawionej, łatwo to wtedy idzie. Te rozmowy, niezbyt pokojowe. Ty, no te kraje to po prostu nie mają nic innego do roboty, tylko wypowiadają mi wojnę. Jeszcze z Ameryki Południowej kraje, to idzie? Gdzie tu sens? Gdzie logika? Tego nie wie nikt. Wybrzeże Kości Słoniowej. Tutaj mają bardzo dużo jednostek w Sztokholmie, więc ja bym tu nawet wysłał powiedzmy 65 tysięcy. Tu połowę i tu resztę. Nie no, Szwajcaria, naprawdę? Na szczęście armię powystawiałem, więc oni się tutaj trochę podbijają, no gdzie niegdzie wejdą. Ale zaraz ich tu zgniotę za tą agresję na nasz kraj. Nie no, zjadanko, dobra, tu teren na północy zajęte. Jeszcze co nieco tutaj ma. Pyk, pyk, pyk i pyk, dobra. Szwajcaria nasza. I możemy teraz lecieć w tą Szwecję. Tutaj zrobić jakieś takie potężne desanty. Wy tutaj typowo na Sztokholm lecicie, a wy tak tutaj. O, elegancki atak od razu, cyk, nie ma ich, cyk, nie ma ich. Tu też. Już na stolicy 30 tysięcy wyparowało. Wy na tą wyspę, wy tutaj do przodu. Tu się można podzielić. Nie spodziewali się, że wyparuje im nagle 30 tysięcy wojska. Coś tak sądzę. Coś mi tak podpowiada. Jakaś intuicja czy coś. No ja wypalanko już tutaj, całkowite. Ty, Szwecja, 56% dwóch tur. Ja już cię mogę na wasala? Mogę. Dawaj. Anektujemy. Witamy w Rzeczpospolitej. No nie, Luksemburg, naprawdę? Po co się wychyla? Przecież bym zapomniał, że on w ogóle istnieje i miałby spokój, gościu. To za menda normalnie, dobra. Tutaj w ogóle szwajcarska armia nie ogarnia, że nie istnieje. Zaraz, Chorwacja, Czarnogóra, Włochy, Islandia, Islandia, Malta już jest, Egipt jest, Szwecja jest, Francja, Portugalia już jest, Hiszpania jest, Kanada, Brazylia, Meksyk. A jeszcze Brazylia, Meksyk, Stany Zjednoczone, Kanada. No i ta nasza piękna Islandia. Siema Islandia, tutaj Polacy przylecieli. 200 tysięcy. Więcej niż Islandia ma ludzi. Chociaż nie, Islandia ma chyba tam z 400 tysięcy, to dobra, to jednak nie. Jednak armia trochę mniejsza niż liczba ludności. No jeszcze widzę, że Cypr mi wypowiedział wojnę, no rewelacja. Gdzie oni chcą się zdesantować? Gdzie płynie Cypr? Oto jest pytanie. Dobra, dobra. A, tutaj na Porto lecą. No dobra. Wystawimy jakieś lekkie 9 tysięcy na nich. To niezły Cypr. W ogóle, moi drodzy, zobaczmy, jak wygląda panel. O, rany. Tak teraz patrzę, że my trochę tak pięciokrotnie zjadamy Stany Zjednoczone. Nie, Brazylię tak dziesięciokrotnie. Kurde, trochę tak... Nie ma już wyzwania, moi drodzy. Zrobiliśmy tak potężną tę Rzeczpospolitą obojga narodów. Kto by się spodziewał, że Januszowa Polska będzie aż tak potężna. No ale dobra, jeszcze może spróbujemy... No nie wiem, Stany Zjednoczone niby są najtrudniejsze, ale Boże, oni mają takie tutaj tereny rozległe. Ja mam pomysł. Dobra, wlecimy w Meksyk i w Brazylię. Na razie. Mamy 263 tysiące wojska. Brazylia w ogóle ma wojnę tak, z Meksykiem, z Urugwajem, z Argentyną i z Paragwajem. No my tu jeszcze im robimy desanty. Biedna Brazylia, 5 wojen na raz. To się dobrze nie skończy raczej. O, jeszcze coś tam zjedliśmy. A, i weszliśmy tutaj chyba na teren Wenezueli. No dobra, to Wenezuelę sobie też zjemy. Jakoś już tak wyszło. O, Brazylia atakuje, ale to jakieś 3000 tylko. Dawaj Wenezuela ropę. Chociaż nie, czekajcie, Wenezuela jest tutaj, oni coś tutaj podbili, coś tu było. Jakiś inny kraj. Paragwaj tutaj zjada Brazylię, no Brazylia jest w słabej sytuacji. Dawaj tutaj na stolicę od razu, spróbujemy.
Dobra, w sumie Wenezuela, weź mi daj te tereny, możesz mi to dać? O, super, dali. A co do Brazylii, to może nie przejmiemy całej Brazylii, ale gdzieś tutaj to takie wybrzeże, bo tam dalej w głąb kontynenty to pająki, węże, takie straszne rzeczy. No, moglibyśmy sobie wziąć taki kawał ziemi. O, proszę bardzo. Dobra, to całe wojsko poleci tutaj. 200 tysięcy. Chociaż może tutaj, dobra, lepiej będzie stąd iść po prostu od południa na północ i robimy desant, cyk, nie ma. Jazda, jazda w Meksyk. O kurde, tam mieli 20 tysięcy, całkiem sporo. Dobra, to sobie wejdźcie na południe, dobrze, git. Tutaj sobie podzielimy armię, cyk i cyk. Aha, Meksyk tutaj wleciał z powrotem, <laughs> dobra. Ciekawe, czy będzie więcej takich super desantów. O tak, będzie, dobra. Wy do przodu. Pakistan nam wypowiedział wojnę, no rewelacja. Panama, Panama, odwal się. Bo ona jest tutaj zaraz za plecami. A tu jest Panama, dobra. No ale atakują, powiem wam, że trochę armii tutaj straciłem. Meksyk nawet, nawet, coś tu daje radę, ale chyba już to będzie po wszystkim. Kurde, nie lubię, kiedy muszę tak gdzieś weszło te wojsko i muszę teraz cofać wszystko, żeby przypadkiem się nie rozlali za bardzo i nie powystawiali zaraz tam milion armii. Dobra, tutaj wszystko już ogarnięte. Finlandia mi wypowiedziała wojnę, no nie wierzę. Aha, oni jeszcze mają tutaj część tej Norwegii całą. Najgorsze to czasami tak szybko się skipuje te tury, że się po prostu nie widzi, że ktoś mi tam wypowiedział wojnę. Tutaj kontynuujemy atak w Meksyku. Tutaj chyba się uda już tą Finlandię wyrzucić z naszych terenów i wziąć po prostu pokój. Dobra, okej. Finlandia, idź spać. Zobaczmy tutaj Meksyk, wchodzimy do stolicy, wchodzimy. 55%. Wasal, wasal. Git. W ogóle Meksyk był trzeci? Ale to mocny ten Meksyk w takim razie. Nieźle tutaj musiał chyba sobie tereny ogarnąć. O, a Stany Zjednoczone wjechały w Kanadę. Więc nie fajnie by było, gdyby wzięli tą całą Kanadę. To czekajcie, to jak tutaj w sumie Meksyk był trzeci, to teraz ile mam punktów? 2300, wow. No to nieźle. Turcja trzecia, ale Turcja tutaj ładnie wjechała w Rosję teraz. Dobra, moi drodzy, mamy sporą armię na granicy ze Stanami Zjednoczonymi. Tutaj nawet po 45, tutaj 20, 30 tysięcy. Możemy w nich wlecieć. Wlecieć i to będzie już ostatni kraj, bo Kanadę zjedli. No, co to? 6, 8? Co tak mało jednostek? Dobra, to 900, tutaj 4000, okej. Ciekawe, jak to wszystko się tu potoczy. Ale na razie zjadamy. To no jakieś tam 1300, 1600 się pojawia gdzieniegdzie. Ale to jest mało. Na razie idzie to tak soczyście, bez żadnego dużego oporu ze strony Ameryki. Te granice tutaj są takie ohydne, takie prostokątne. Tak ciężko tutaj czasami armię gdzieś dobrze wysłać, bo nie wiem, czy jest połączenie z inną prowincją, czy nie, żeby zaraz mi tutaj nie zrobili rozlewu. 13% to na pewno jeszcze do wasalizacji daleko. Ty, ale czekaj, na wasalizację 164, mamy 91, to nie jest ale tak dużo. Jeszcze do podbicia, więc fajnie, fajnie. Nawet jak gdzieś tutaj nam wbiją te Stany, to ich zaraz rozwalamy. Ale nie, to jest dziwne, dlaczego Stany nie mają żadnej armii? Nic mi tu nie wyjechało, jakieś 20-30 tysięcy. Trochę tak dziwnie. Gdzieś tam się pojawiają te jednostki, ale 300. Nie wiem, ta Kanada ich tak zarżnęła.
Że nie mają jednostek. Albo mu zniknęły jednostki, o, też to jest taka możliwość. Czasami tutaj znikają jednostki w grze. No i tutaj granica Kanady już jest przed nami, co nie? Nie wiem, ile tam jeszcze punktów zostało, ale pewnie tutaj będzie teraz dużo prowincji, która da nam dużo punktów, bo te pustkowie już pozajmowałem. No coś Stany tak średnio, nie wiem, co one takie słabe. Nie, oni mają tylko wojnę z nami. Ja myślałem, że może gdzieś wysłali jednostki. Takie po prostu przejście się po Stanach. Trzeba było po prostu wysłać im ultimatum. Ty, ale cały czas widzę, że tutaj zażądaj wasalizację, ten koszt ciągle rośnie. Nie wiem dlaczego. Wcześniej było mniej. Może jak zdobędziemy stolicę, to ten koszt spadnie. Dobra, krok od Waszyngtonu. 2000 wystarczy? Zobaczymy. Aha, tutaj się przebili, no to ładnie. Dobra, mamy Waszyngton. Zobaczmy. 370. Strasznie dużo. Teraz możemy po prostu taki speedrun oglądać. 75%, no błagam was. 380 punktów. Tak, udało się. Dawaj Stany na wasala. W ogóle trochę w tym odcinku zrobiłem taki mały World Conquest. Ale udało się, moi drodzy. Rzeczpospolita obojga narodów. Patrzcie, jaka piękna. Patrzcie, gdzie Polacy mogą jeździć na wakacje. A jak mi się znajdą ludzie w komentarzach, co będą pisać, no ale Grecji nie ma, a ja bym chciał do Japonii polecieć, albo do Dubaju, to dostaną shadowbana. <laughs> Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.